Dziś pokażę Wam, jak takie nożyce tutaj mają napisane, że do grubości trzynastu milimetrów. No ale już przy trzynastu milimetrów to przy trzynastu milimetrach to się ciężko przecina. A co tutaj brakowało? Ano brakowało tutaj o tej części, widzicie? O tu, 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 tu. O taka wyrzeźbiona. No i tutaj z drugiej strony, tutaj dalej ma o takie do, do mocowania. A z drugiej strony o wygląda tak samo podobnie. No i nie było tej blachy i tych śrub. A tak poza tym to wszystko było. Zapłaciłem na to, za to wszystko na złomie trzy złote. Ktoś wyrzucił, bo jeszcze ta część gdzieś była, ale już ją dawno chyba wyrzuciłem. No bo już teraz w tej chwili jest niepotrzebna. Przedtem to był odlew, a teraz to, to wykonałem ze stali. Położyłem tą sobie tą uszkodzoną część na, przy frezarce i tak sobie powolutku frezowałem, frezowałem, aż sobie zrobiłem. A teraz zaraz Wam pokażę. Tutaj jest pręt około ośmiu milimetrów grubości. I jak to fajnie sobie przycinamy. Troszkę niewygodnie, ale zaraz. O, i, i kolejny kawałeczek. Czasami cienkie druty, jakieś takie trzy pięć milimetrów, to w ogóle takie szczypce nie mają co robić. Dziękuję.